Cześć, ja jestem Liduha, to jest KryptaTV. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o Stimpakach, jednym z ikonicznych obok Nuka Coli oraz Vault Boya elementów świata Fallouta. Czym był, jak działał, tego dowiecie się właśnie tutaj. Miłego oglądania. Stimpak to najpopularniejszy środek leczniczy w świecie gry Fallout. Stanowi element systemu regeneracji zdrowia, przywraca je natychmiastowo, pełni rolę przysłowiowych apteczek. Stimpak to akronim angielskich słów Stimulation Delivery Package. Jest on następcą dozownika zdrowia produkcji firmy Lee Rapid Pharmaceuticals, używanego przez Siły Zbrojne Stanów Zjednoczonych do momentu wyzwolenia Alaski z rąk Chińczyków. Był on cudem przedwojennej nauki, składał się z zasobnika wypełnionego środkami leczniczymi i stymulantami oraz sporych rozmiarów strzykawki. W błyskawicznym tempie regeneruje on organizm, potrafi zregenerować każdą, nawet teoretycznie śmiertelną ranę. Aplikacja jest bardzo prosta. Zawartość Stimpaka należy wstrzyknąć w żyłę, zwykle w rękę. Reszta natychmiast dzieje się sama. W celu zwiększenia możliwości Stimpaka opracowano jego silniejszą wersję, zwaną Super Stimpakiem. Zawierał on mocniejszą dawkę środków leczniczych. Posiadał on skórzany pasek, umożliwiający bezpieczne zamocowanie do kończyny. Niestety, w przeciwieństwie do standardowej wersji, powodował on skutki uboczne. Osobom z problemami serca odradzano korzystanie z niego. W skrajnych przypadkach korzystanie z Super Stimpaka mogło zakończyć się nawet śmiercią. Nie wiemy, kto był producentem urządzeń. Całkiem możliwe, że była to firma Lee Rapid Pharmaceuticals, której dozowniki zdrowia posiadały identyczną metodę aplikacji. Rodzajów stimpaków było kilka. Jednym z nich był stimpak z funkcją automatycznego wstrzykiwania. Monitorował on parametry życiowe użytkownika. W niekanonicznym Fallout Tactics możemy zdobyć Ultra Stimpaki, ich najbardziej zaawansowane wersje. Od Super Stimpaków odróżniała je maska, dzięki której środki lecznicze podawane były drogą oddechową. Stimpaki wyprodukowano przed Wielką Wojną w ogromnych ilościach. Po dziś dzień możemy znaleźć je na pustkowiach powojennych Stanów Zjednoczonych. Można je również stworzyć domowymi metodami, w nowych, prymitywnych warunkach, przy wykorzystaniu materiałów takich jak ludzka krew czy też antyseptyk. Super Stimpaków nie da się wytworzyć metodą chałupniczą. Na ich produkcję mogą pozwolić sobie jedynie najbardziej zaawansowane społeczności, takie jak Kryptopolis czy też Instytut. Stimpaki pojawiły się w pierwszych odsłonach serii Doom, jako środek leczniczy. To właśnie stamtąd twórcy serii Fallout zaczerpnęli inspirację. Stimpaki możemy znaleźć w każdej odsłonie serii Fallout, zarówno w grach kanonicznych, niekanonicznych oraz Fallout Shelter. A w tym materiale to już wszystko, co dla Was przygotowałem. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego razu. Cześć!